Co 210 tysięcy bloków mamy tak zwany Bitcoin halving, czyli inaczej mówiąc nagroda dla górników za wykopanie bitcoina spada o połowę. W tej chwili jest to 6,25 bitcoina za każdy blok, czyli mniej więcej co 10 minut. Za 304 dni będzie to 3,125 bitcoina, czyli o połowę mniej. I tak co 210 tysięcy bloków mniej więcej co 4 lata. Warto tutaj sobie teraz tak przypomnieć właściwie, jeżeli chodzi o świat krypto, o swój cel w świecie krypto, ponieważ czasami człowiek, gdy ma jakiś cel i nieważne, czy jest to świat krypto, czy jest to tradycyjny świat, czy cokolwiek robi, tak bardzo skupi się na narzędziach i dążeniu do tego celu, że zapomina w ogóle, w którą stronę podąża i gdzie ten cel jest. Więc mieli, nie wiem, mieli tą robotę dla roboty, nie posuwając się w ogóle do przodu. Więc warto stanąć tutaj i zastanowić się, skoro mamy już niecały rok do następnego halvingu, czy czasami, będąc w świecie krypto, gdzieś na naszej liście celów nie mamy tego celu, o którym ja na przykład zawsze mówiłem, a więc bitcoina w portfelu. Jak zerkniecie na moje filmy z samego początku, tutaj mam film ze stycznia 2018 roku, Bitcoin droga do miliona. Później miałem oczywiście sporo filmów o XRP i o problemie, jaki mógłby rozwiązać XRP, gdyby wszystko poszło dobrze, ale głównie tutaj dalej mamy Bitcoin, ziarenko przy dyni, którą jest dolar. Potem mamy tutaj na przykład Bitcoin Plus, program dla rodziny. O tym również mówiłem i często przypominałem. To był 2018 rok. Gdyby tak 500 Plus, ten taki program, który jest w obiegu, gdyby te 500 Plus zainwestować w Bitcoina od początku, kiedy mogłoby się zainwestować i tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak cały czas Bitcoin czy kawalerka pod wynajem, również 2018 rok, w co lepiej by było zainwestować. Oczywiście teraz prosta sprawa, można to wszystko zweryfikować i zobaczyć, gdzie by było się, gdyby te wszystkie założenia, czyli cele, nie zapominałoby się o tych celach, a właściwie dążyłoby się do tego celu. Również wtedy mówiłem, że każdy jeden, kto jest w świecie krypto, powinien mieć przynajmniej jednego bitcoina w portfelu dla zasady. I owszem, narzędzia są ważne, a więc narzędzia, w jaki sposób to osiągamy. Większość przyjmuje tradycyjne podejście do tematu, a więc fizycznie pracując, jakieś swoje pieniądze odkłada w krypto. Ja to rozumiem, ale w tym momencie również narzędzia w świecie krypto, które używamy, a więc powiedziałbym mielenie tymi wszystkimi altcoinami, które możemy zrobić, tymi airdropami, tym tradingiem, stakingiem, cokolwiek robimy w świecie krypto, co powiela nam nasze środki, bo owszem, pieniądz robi pieniądz, krypto robi krypto, do tego wszystkiego jest potrzebne tylko zaangażowanie i czas i oczywiście dążenie do celu. Jeżeli każdy, kto ma w swoim zapisie jednym z celów posiadanie bitcoina w portfelu, powinien w tej chwili zerknąć sobie na ten cel i sprawdzić, czy i jak daleko, czy ma już osiągnięty ten cel lub jak daleko jest od tego celu, a jeżeli ma ten cel osiągnięty, to czy warto na przykład podnieść poprzeczkę wyżej, czy z jednego może by zrobić w takim razie cel numer 2, czyli drugiego, trzeciego, dziesiątego, jakikolwiek miałoby to sens, patrząc na przyszłość. Również w tym samym czasie, kiedy mówimy o Bitcoinie, sporo mówiliśmy wtedy o tym wykresie. Jest to tak zwany wykres Stack to Flow. I dla tych wszystkich, co nie wiedzą, co to jest Stack to Flow, to powiem Wam, że na przykład w świecie tradycyjnym, gdy mówimy o surowcach, o czymś, co nie ma na przykład prezesa, co nie ma zarządu, co nie ma zarobków, no jest surowiec, jest ropa, złoto, srebro czy cokolwiek innego, to wtedy w jakiś sposób próbujemy to wycenić. Jednym z narzędzi do wyceniania wartości surowców jest tak zwany model Stack to Flow. I gdybyśmy to przetłumaczyli sobie na polski, to powiedzielibyśmy, że oznacza to przepływ zapasów. Czekajcie, gdzie tutaj piszę? Tutaj akuta, w jaki sposób jest używany model Stack to Flow. Czym jest model Stack to Flow? A więc model Stack to Flow jest powszechnie stosowany do wyceny towarów, ja bym powiedział bardziej tak surowców. Jak sama nazwa wskazuje, model ocenia dwa atrybuty: zapasy i przepływ, czyli stock, czyli zapasy, i przypływ, przepływ, czyli flow. I teraz tutaj mamy przykład złota, a więc w historii wydobyto 187 tysięcy ton złota, przykładowo, a rocznie wydobywa się 3000 ton złota, a więc Wartość modelu Stack to Flow, jeżeli chodzi o złoto, to jest 62. I im niższy ten numer, tym znaczy, że ten towar, ten surowiec jest ciężej go zastąpić. A więc ile złota wydobywa się rocznie według Światowej Rady Złota każdego roku i ile złota wydobywa i ile złota jest wydobyty, i to jest właśnie ten model. I teraz podziel zapasy przez przepływ, aby uzyskać stosunek zapasów do przepływu złota. I jak to w tej chwili działa, jeżeli chodzi o bitcoina? Otóż mamy wydobytych 19,2 miliona. Nie wiem, czy to jest artykuł taki najbardziej aktualny, ale wygląda na to, że w miarę. I na przykład Bitcoin powinien, i na przykład mamy wydobywane bitcoinów i tutaj piszę 382, 328 tysięcy rocznie. Czy to by się zgadzało? To jest, tutaj mamy, a więc mamy 900 bitcoinów, 900 bitcoinów chyba dziennie na 24 godziny razy 365. Tak, to jest obecne. A więc zgadza się, czyli obecnie mamy ten numer, model Stack to Flow. Jest jeden malutki taki komponent tego, tutaj mamy Bitcoin, złoto, srebro. Na przykład srebro jest o wiele, wiele łatwiej jakby zastąpić niż złoto, jeżeli chodzi o ilość. Pomimo tego, że stock to flow i tutaj mamy na przykład stosunek zapasów do przepływu 22. Nie, im wyższy numer, przepraszam, im wyższy numer, tym właściwie jest ciężej go zastąpić. A więc w tym momencie, kiedy będziemy mieli o połowę mniej, czyli dzielone na 2, czyli będziemy mieli 164 tysiące, a więc jakbyśmy podzielili 19 milionów 200 dzielone na 164 tysiące, czyli ten model Stack to Flow by nagle był grubo powyżej złota.
Coś niesamowitego. I teraz, dlaczego to jest też, ten model Stack to Flow ma oczywiście swoje takie plusy małe i minusy i małe niuanse, które trzeba wziąć pod uwagę. Ja często mówię, że Stack to Flow nie uwzględnia na przykład tego, że każda giełda lub każda transakcja lub jakiekolwiek inne rzeczy, które dzieją się w świecie krypto, którymi płacimy za bitcoin, na przykład płacimy za operację bitcoinem na giełdach. I giełdy oczywiście operują jako biznes, więc potem te zarobki muszą upłynnić, aby te swoje koszty pokryć. A więc do tego modelu Stack to Flow w Bitcoinie definitywnie dodaje się mnóstwo tego flow, czyli tego dopływu tych bitcoinów nie tylko i wyłącznie z wykopania, ale z drugiej strony jest jeden ciekawy element tego stack to flow, czyli tego modelu, jeżeli chodzi o bitcoina, to jest to, że na przykład w złocie czy w srebrze, na przykład jeżeli cena srebra poszłaby znacząco do góry, czyli podwoiłaby się na przykład na rynkach, to z automatu nagle kopalnie przerzuciłyby się na wydobycie srebra i momentalnie zalałyby rynek tym srebrem. Podobnie ze złotem. Jeżeli cena złota nagle okazałoby się, że poszłaby 2-3 razy do góry, to nagle nieopłacalne operacje kopania złota, które zostały zamknięte, stałyby się opłacalne i tego złota nie byłoby 3000 ton rocznie przyrost, a byłoby z automatu od razu więcej. A więc zrównoważyłyby z automatu cenę tego złota na rynku. W tym momencie, gdy popatrzymy na bitcoina, to tutaj nie jest tak proste, bo jeżeli chodzi o bitcoina, to ta ilość bitcoinów, które mogą napłynąć na rynek w danym czasie, jest już ustalona i jest stała. A więc jeżeli będzie to w tym momencie za rok czasu, będzie to 3 bitcoiny co 10 minut, a więc 450 bitcoinów na dobę, to tyle będzie. I nieważne, jaka będzie cena bitcoina, czy będzie 28 tysięcy, tak jak jest w tej chwili, dolarów za bitcoina, czy będzie to 100 tysięcy dolarów za bitcoina, ciągle będzie to ta sama ilość bitcoinów wpływająca, wydobywana przez górników rocznie, dziennie, czy tam jakkolwiek czas określony sobie weźmiemy i tyle. I to będzie koniec. Więc tutaj jest właściwie ten ciekawy taki mechanizm, który można by było sobie wziąć pod uwagę, myśląc o Bitcoinie długoterminowo i o tym, dlaczego Bitcoin na przykład, w jaki sposób Bitcoin z 10 centów dolara, 10 dolarów za Bitcoina nagle zrobił prawie tutaj 70-80 tysięcy za Bitcoina, no to chyba 60 był top. I dlaczego ciągle jesteśmy w okolicach 30 tysięcy? Jak to możliwe, że coś, co kosztowało dolara, nagle kosztuje 30 tysięcy? A więc popyt, podaż, prosta sprawa i stock to flow, czyli ilość czegoś, co napływa na rynek do ilości popytu, który rynek na to coś ma. Więc najprostsza zasada, którą kierujemy się właściwie i często o tym mówię, nie chodzi o kapitalizację, nie chodzi o żadne inne rzeczy, chodzi o najprostszą zasadę, a więc ile tego jest i jaki jest popyt na to. I krótko mówiąc, czy więcej się kupuje, czy więcej się sprzedaje. A więc to jest taka ciekawostka. Oczywiście większa cena tutaj za bitcoina prawdopodobnie również uwolni niektóre bitcoiny z portfeli, które właściwie tylko i wyłącznie czekają na odpowiednie ceny. Więc tak jak mówię, giełdy zarabiają na prowizjach w bitcoinie, potem oczywiście mają swoje koszty, więc muszą to sprzedawać, aby operować jako biznes. Portfele niektóre czekają na określoną cenę, aby upłynnić te swoje bitcoiny, więc to jest następna rzecz. Mówiliśmy mnóstwo o bitcoinach, które są zamrożone, czy też poprzez Mt. Gox, czy to poprzez rządowe agencje, które mają i skonfiskowały jakieś bitcoiny, które również czekają na upłynnienie. O tym wszystkim wiemy, ale tak czy inaczej ciągle podaż tego bitcoina z roku na rok, a właściwie co 4 lata, maleje o połowę, a więc nowi inwestorzy, którzy wchodzą w tym momencie, mają ramy czasowe, patrząc do przodu na następne parę lat, paręnaście lat i to wszystko kategoryzuje to, że ten wykres wygląda tak, jak wygląda, więc w prawo i do góry. Można by było się również tutaj, że tak powiem, sprzeczać, czy czasami nie jest to tak, że przez ten cały okres od 2011 roku do dzisiaj mieliśmy również jedną wielką, potężną hossę na rynkach tradycyjnych i czy to wszystko nie jest jedno z drugim powiązane, a więc napływ pieniądza był tak olbrzymi, że po prostu te pieniądze gdzieś musiały się lokować, więc mogło to być również bardzo, bardzo spowodowane tym, Ale biorąc to wszystko pod uwagę, znając wszystkie za i przeciw, bo nie można tylko mówić tylko za, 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 trzeba znać również swoje przeciw, ciągle wygląda to tak z mojej perspektywy, że tak jak pisałem to i mówiłem o tym tutaj w tym czasie, że jeden bitcoin w portfelu czasowo może to być wizja następnych 5 lat inwestycji w bitcoina. 2018 rok, o proszę, 2018 rok, mamy w sam raz 2023, a więc jest 5 lat. Ciekawy jestem, w którym miejscu i co tutaj mówiłem, jeżeli chodzi o bitcoina, ale ostatnio miałem film, w którym właściwie pokazywałem Wam, zobaczmy, to był ten film, w którym mówiłem tutaj 2016 rok, 17, 18, kiedy mówiłem o tym, jak wyglądał CoinMarketCap i jakie były ceny, na przykład za bitcoina to było $400, Ethereum to było poniżej dolara, a więc ta wizja 5 lat, jak bardzo blisko jesteśmy tej wizji i jaka wizja może być na następne 5 lat, gdzie właściwie startując teraz w świecie krypto od cen 28 tysięcy za bitcoina, co dla niektórych już jest normalną ceną, ponieważ nigdy nie pamiętali innych cen, to może być znowu rok czasu, obcięcie nagrody o połowę, cykl tej hossy, bessy na rynkach krypto, cykl altcoinów, które są jakby narzędziami do tego, aby pomnażać swoje środki w krypto. I tak ostatnio właśnie rozmawiałem z przyjacielem, którym rozmawialiśmy sobie o tym właśnie, że tak naprawdę to krypto pozwala zrobić coś w tym stylu, że wkładając tutaj swoje środki, ciężko zarobione swoim czasem i w odpowiednim momencie, takim jakim jest na przykład Bessa, i odczekanie tego jednego cyklu, aby to koło młyńskie się zaczęło kręcić i w tym momencie tylko i wyłącznie odpowiednie rozegranie tego rynku, a więc wchodzimy w bessie, realizujemy jakieś założenia swoje w hossie i potem znowu czekamy, aby obracać tym już kapitałem w świecie krypto i aby ten kapitał się sam napędzał i abyśmy już nie musieli dokładać do świata krypto pieniędzy, które zarabiamy w świecie tradycyjnym, a żeby te pieniądze w krypto właściwie, żeby czas i nasze działania same pomnażały te środki. Więc to wszystko jest do osiągnięcia w świecie krypto i nie tylko mamy przykłady tutaj z naszego podwórka Jak w świecie krypto zmienia się postrzeganie świata krypto i jak krypto przestawia ludzi na zupełnie inne poziomy myślenia, jak i funkcjonowania, jak też mamy przykłady ze świata z zewnątrz, z zagranicy, jak w ogóle sobie ludzie w krypto dają radę. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie ma określonego celu, co i jak w świecie krypto, to warto ten cel określić i definitywnie z mojej perspektywy nie zapominać o tym kole zamachowym, jakim jest Bitcoin i mieć go w swoim notatniku celów do osiągnięcia, jakkolwiek i w jakikolwiek sposób. Czy to patrząc na trading i po prostu każdy, na przykład wiele osób, teraz jest akurat jestem na Phemexie, ponieważ tutaj phemex ogarniam również, ale Bybit zostaje jedną z moich giełd. Na przykład na Phemexie, kiedy traduję, to zauważcie, że jestem na Coin M Perpetual. Coin M Perpetual to znaczy, że traduję Bitcoinem, zarabiając Bitcoina. Na tym to polega. A więc chodzi mi o to, aby kumulować Bitcoina. Nie kumuluję USD, USDT, ani nic w tym stylu, kumuluję Bitcoina. Tradując Bitcoinem, kumuluję Bitcoina. I teraz zarobiona 1/100 Bitcoina po 28 tysięcy to nie będzie ta sama wartość, gdy Bitcoin będzie po 30, po 40, po 50 tysięcy. Więc to jest też takie podejście do tego narzędzia, w jaki sposób to rozgrywać. Jeżeli mintujecie xen lub wiadomo, xen, każdy liczy na to, że xen zrobi tyle i tyle, że zarobi tyle i tyle, ale zauważcie, jak wiele osób używając tych narzędzi przeznacza część z tych zarobków na przesunięcie tego w inne miejsca. No tak w większości ludzi tutaj kombinowało z Ethereum, a więc wychodziło z xen bezpośrednio do Ethereum, bo tam kumulowali Ethereum i tak dalej. Ethereum zresztą podobnie robiło niesamowite zwroty, zresztą na tym filmie, jak widzieliśmy, 2016 rok, dolara za Ethereum, to też to kosmos dla niektórych w tym momencie, więc na to również warto zwrócić uwagę. Ale o to chodzi, żebyśmy używali narzędzi do osiągania celów, a nie abyśmy się po prostu obładowali narzędziami i tylko przerzucali tymi narzędziami i zużyli jakieś narzędzie i to zużycie narzędzia leży z boku, ok, no ale już teraz do niczego nie służy, do nic nie jest warte. Czyli jeżeli byśmy mieli porównać to do czegoś, porównajmy to do złota. Nie chodzi o to, aby skumulować jak największą ilość łopat i łopatować i łopatować, ale chodzi o to, aby to złoto wydobyć i to złoto kumulować. Więc jakkolwiek, cokolwiek, nikogo do niczego nie przekonuję, do nikogo do niczego nie namawiam, ale jedną rzecz trzeba warto zrobić, to jest po prostu zastanowić się nad celem, który ma się do osiągnięcia i co się chce osiągnąć i czy czasami nie pedałujemy w miejscu. To by był cel albo sedno dzisiejszego właściwie mojego takiego przemyślenia, szczególnie właśnie myśląc o tym i tak rzucając okiem z perspektywy na cały świat krypto i na to, dlaczego robimy to, to, to czy to. Tyle. Trzymajcie się. Do jutra. Cześć.